NASA nie wysyłała astronautów na Księżyc przez ponad pięćdziesiąt lat z kilku kluczowych powodów. Pierwszym z nich jest koszt. Program Apollo, który zakończył się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, był niezwykle kosztowny, a fundusze zostały przekierowane na inne projekty, takie jak Międzynarodowa Stacja Kosmiczna i misje na Marsa. Kolejnym powodem jest technologia. Po zakończeniu misji Apollo, NASA nie miała gotowej nowej technologii do bezpiecznego lądowania na Księżycu i powrotu na Ziemię. Rozwój nowych systemów kosmicznych jest czasochłonny i kosztowny, co opóźniało kolejne misje. Zmieniające się priorytety polityczne i społeczne również miały wpływ na brak misji załogowych na Księżyc. W latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku zainteresowanie eksploracją Księżyca zmalało, a uwaga skupiła się na innych częściach Układu Słonecznego i programach naukowych na niskiej orbicie okołoziemskiej. Wreszcie bezpieczeństwo astronautów jest priorytetem. Loty na Księżyc są ryzykowne, a NASA kładzie duży nacisk na rozwój technologii zapewniających bezpieczeństwo załodze. Obecnie program Artemis pokazuje, że NASA jest gotowa do ponownej eksploracji Księżyca z większą ostrożnością i przygotowaniem.